Cześć, Marlenka, ścigacz kropka p l. To już kolejny wywiad z serii Motul, masz to we krwi. Jesteśmy dzisiaj w Pit Parku i porozmawiam z Kubą Stankiewiczem i jego tatą Sebastianem.
Witamy.
Cześć.
Kuba, ile masz lat?
Y, no, niedługo dwanaście.
A ile już jeździsz?
Jeżdżę prawie sześć lat i startuję w zawodach Mistrzostwa Europy i Mistrzostwa Czech startowałem. Startowałem również w Mistrzostwach Polski.
A czemu w ogóle zacząłeś jeździć motocyklem? Czemu na przykład nie wybrałeś sobie pływania?
No bo jak byłem mały, to bardzo właśnie lubiłem motocykle. Jak miałem pięć lat, to właśnie tata mnie namówił na taką osiemdziesiątkę Runera M R F-a. Zaczęliśmy tam ćwiczyć po jakichś małych polach. Zrobiliśmy nawet swój własny tor crossowy, bo głównie to zaczynaliśmy od crossa. Po kilku latach zaczęliśmy się przesiadać na asfalt. Pierwsze kroki to były właśnie na kolanka, żeby zejść. Jeszcze wtedy o tym nie wiedzieliśmy, bo mieliśmy, nie mieliśmy trenera ani nic. Mój tata to był mój trener.
No Kuba to gadał, gadał, gadał.
Bo to gada.
Uj.
<laughs> Sebastian, wiedziałam, że głównie ty trenujesz Kubę. Skąd wiesz, co robić, jak robić, żeby to dawało efekty?
Absolutnie nie uważam się za trenera i eksperta przede wszystkim, który mógłby prowadzić dziecko, natomiast nie mieliśmy specjalnie wyjścia, tak? Początki były bardzo trudne, bo to zaczynaliśmy parę lat temu, tak jak Kuba mówił. Nie można było znaleźć takiej osoby, która by pomogła Kubie, no bo wiadomo, dziecko to jest odpowiedzialność, tak? Więc nie miałem specjalnie wyjścia. Druga sprawa, był problem z miejscami na treningi.
Mhm.
Próbowaliśmy, szukaliśmy jakichś placów, tak? To z jednego nas przegoniono, bo za głośno, wiadomo, to był pitbike, hałasuje. Później aura nie dopisała, padało albo było za zimno, więc nawierzchnia znowu nie za bardzo i generalnie był duży z tym problem, tak? Natomiast dużo się zmieniło, jak pojechaliśmy do Hiszpanii, tak? Do fajnej szkoły, w której e, otworzyły mi się oczy w pewnym momencie. Zobaczyłem, że nawet w Hiszpanii są hale, w Hiszpanii, tak, gdzie jest fajna aura przez w zasadzie cały rok.
Mhm.
Są hale i tam generalnie ćwiczą dzieci, dorośli, młodzież, tak. E, także gdzieś ten pomysł, wydaje mi się, że tam się zrodził, nie? E, poza tym e, zobaczyłem, jak e, niesamowicie dzieci tam ćwiczą, jak to jest fajnie zorganizowane.
Mhm.
Także Postanowiliśmy spróbować zrobić coś takiego, taką małą Hiszpanię tutaj gdzieś pod Warszawą. Zbudowaliśmy halę, no i co? I od tamtego czasu zaczęliśmy ćwiczyć regularnie. To na pewno przełożyło się od razu na efekty.
Co to znaczy re- regularnie? Ile razy w tygodniu?
Mhm. Zaczynaliśmy może bez większych pomysłów, czyli pomysłów chodzi mi o program treningowy dla Kuby.
Mhm.
Regularnie, czyli powiedzmy trzy cztery razy w tygodniu, tak na początku zaczynaliśmy, później już było nawet częściej. Starałem się ułożyć jakiś program treningowy, żeby podzielić to, tak jak powiedzmy ludzie ćwiczą na w jakichś fitness klubach czy, czy na siłowniach, zbudować taki program treningowy.
Mhm.
Udało mi się to i od tamtego czasu Kuba ma możliwość już ćwiczenia no cztery pięć razy. No nie zawsze, nie zawsze to się uda, bo nie ma idealnie, jest szkoła, tak?
Mhm.
Trzeba pamiętać, że Kuba ma jedenaście lat, chodzi już do piątej klasy, także już ma coraz trudniej w szkole, więc staramy się dostosować tak treningi, mamy taką na szczęście możliwość do szkoły, do jego potrzeb.
Mhm.
No i tak generalnie cztery pięć razy staramy się, żeby w tygodniu ten plan nam wypalił.
Mhm. Wyścigi, treningi to na pewno zajmuje dużo czasu. Wiem, że kiedyś jeździłeś motocyklem, teraz już nie jeździsz. Czy nie tęsknisz za tym, za swoim jednośladem?
Myślę, że tak, myślę, że, myślę, że jak najbardziej. Natomiast postanowiłem sobie, że postaram się pomóc Kubie jak najbardziej. Niewątpliwie wrócę do tematu jeżdżenia, tak? Ja jak byłem mały, w Kuby wieku, takim pitbike'iem była właśnie słynna motorynka, czyli super stock w tamtych czasów.
Mhm.
Jeździliśmy na osiedlu, także jak Kuba teraz jeździ sobie po torach, to by szaleliśmy bez kasków, bez niczego, bez żadnych kombinezonów, jak wariaci po, po, po torach. Także tak, Kuba, takie były początki. Mam nadzieję, szczerą nadzieję, że kiedyś wrócę do tego, jeżeli Kuba już będzie bardziej samodzielny, tak? Jeżeli będzie starszy, chociaż mówi się, że im człowiek starszy, dziecko starsze, to większe są problemy, tak? Ale mam nadzieję, że będzie bardziej samodzielny i może już kiedyś tacie kupi jakiś fajny motocykl.
Kuba kiedyś właśnie powiedział do ciebie: tato, kocham swojego pitbike'a.
No jak?
Co się zmieniło od tamtego czasu?
Jeżeli o mnie chodzi, wydaje mi się, że to jest dobre słowo. On kocha motocykle, uwielbia. Tutaj się chyba nie zmieniło, a wręcz jeszcze bardziej jest, nie? No, inaczej to przeżywa, tak? On wtedy był malutki, inaczej wyrażał swoje emocje, a teraz już więcej, więcej rozumie. Ma już prawie dwanaście lat. Kubuś, jak jest u ciebie, co? Z miłością do motocykli.
No, u mnie to na początku wiem, że na początku ten tak dużo nie trenowałem, bo jednak e, miałem takie mieszane uczucia do motocykli i właśnie starałem się jak najwięcej ćwiczyć, żeby właśnie coraz bardziej rozumiałem, że jak nie będę ćwiczył, to będę na pewno mm, będę gdzieś tam niżej w stawce, a właśnie żeby wyżej być, to trzeba jak najwięcej trenować, nie poddawać się i, ca- i iść cały czas prosto, po prostu nie patrzeć za siebie.
Mhm. O, właśnie to, co Kubuś mówi, że czynnik motywacyjny, z tym jest duży problem dla dzieci, szczególnie w Kuby wieku, ale jeżeli pojawi się element rywalizacji, czyli zawody, tak, tak jak było w naszym wypadku, wtedy ten czynnik jest troszeczkę No łatwiej, o ten czynnik jest troszeczkę łatwiej, tak?
Mhm.
Więc nie tylko same treningi, ale zawody.
Mhm.
Tak jak w przypadku Kuby, to dają mu tego kopa, tak? E, tą motywację do dalszego działania, szczególnie do, do, do trenowania, no bo ile można ćwiczyć na przykład ósemkę, tak?
No.
Jak zaczynamy trening siłowy, ile, Kubusiu, jeździsz? sto ósemek, tak?
No, sto ósemek.
Tak. No i no wiecie, no ciężko jest motywować dziecko, no jeździ sto ósemek, tak? Ale już w głowie ma wbite, że po coś to robi, to automatycznie się zmienia.
Zawsze tata mi właśnie powtarzał, żebym się, żebym właśnie e, jak robił jakieś ćwiczenia, to nie robił tak na blachę, że robić po to, żeby robić, tylko właśnie e, szukać sobie jakiś, e, co mi to daje właśnie.
Mieć pomysł, tak? Na, na ćwiczenie, nie?
Gdzie na przykład hamować, i, jak i e, gdzie odkręcać gaz, takie tam drobne rzeczy. E, lepiej właśnie e, robić to z myślą, że coś mi to da, niż robić to po prostu, żeby jeździć i żeby właśnie zrobić tylko trening, bo to, to wtedy tak to może każdy robić.
Byle jak, tak? Dokładnie. Mhm.
Kuba, przesiadłeś się z pitbike'a na owala i widziałam, że zrobiłeś ogromny postęp, szczególnie po zawodach. Powiedz nam, co ci dał owal i zawody, w których byłeś.
Owal nauczył mnie innej pozycji przede wszystkim, bo w pitbike'u na pewno jest tak, że jedziesz bardziej wyprostowany, bo to jest taka mniej wymagająca, tak może powiem, pozycja, a właśnie owal, on wymaga tej takiej pozycji złożonej. Na pewno e, dały mi do zrozumienia, że nie wolno się jak najmniej stresować, bo jak właśnie e, raz tak miałem, że się stresowałem i kompletnie źle pojechałem w wyścig i przez to że ja miałem słabą pozycję. Wiem na pewno, że nie wolno się stresować w owalach, bo po prostu to sama głowa pracuje, bo jak y, tak myślisz, że a co się stanie, jak moto- motocykl się popsuje, a co się stanie, jak y, start nie wyjdzie, a co się stanie, jak zgaśnie motocykl, albo jak się skończy benzyna, no to zawsze właśnie staram się na to e, mieć tą... Mm,
Tak, Kuba chce powiedzieć, że tutaj jednak jest stawka dużo wyższa, tak? Jedziemy czasami nawet tysiąc kilometrów na zawody, nie tak jak tutaj.
Mhm.
No, szczerze mówiąc, jak do Koszalina jechaliśmy, to też był kawałek, tak?
Mhm.
Jednak to jest wyjazd za granicę, poza granicę naszego kraju, ten stres, jednak emocje są dużo większe, tak? Jeżeli coś nie, nie pójdzie nam na kwalifikacjach, a chcemy walczyć o te podium, no to niestety przychodzą nerwy. No tutaj jakiś taki trening mentalny się na pewno przydaje, tak?
Mhm.
Także tutaj ta różnica, no też jest różnica, jeżeli chodzi o, no ci zawodnicy naprawdę jeżdżą szybko. Dla mnie, jako dla taty Kuby, też jest stres. Jeszcze pamiętam kiedyś, jak zawsze latałem z kamerą, czy z telefonem już później, bo nie było czasu <laughs> na kamerę, No to w Polsce nie było takiego dużego problemu, ale tutaj z racji stawki po prostu ręce aż mi się trzęsą z nerwów, tak?
Mhm.
Bo jak widzę, z jaką oni tam prędkością, jak blisko, na styk, na żyletę jadą, no to jako dla, pomimo że wiem, że ufam Kubie, w jego umiejętności, przez tyle lat je zdobywał, jednak no wiadomo, nie wszystko zależy od jego umiejętności, nie?
Mhm. No i właśnie widziałam e, po jeździe Kuby ogromny przeskok, e, kiedy wróciliście właśnie po kilku e, rundach e, mini G P Kuby.
Tak?
Dlaczego? Skąd ten przeskok? Co tam było takiego?
No to na pewno tam było w owalach, yy, no rzeczywiście był spory przeszkod, przeskok, ponieważ yy, w, tych, w tamtych zawodach już to tam to ostro już staraliśmy się jak najszybciej, tam każdy ułamek sekundy się liczył. Zaczęliśmy z tatą więcej trenować na pewno, żeby się właśnie przygotować do tych mini G P.
Na owalu, na owalu, tak? Nie bez znaczenia pozostaje to, że on jeździł z tymi zawodnikami, tak? Z Czech, z Węgier, z Włoch i tak dalej i podpatrywał, podpatrywał ich.
Mhm.
Także gdzieś ta pozycja też, wiesz, z treningów z nimi, z współzawodnictwa, z tego wynikała, tak? Wiadomo, zaczęliśmy też później więcej ćwiczyć, bo dotychczas przez te lata to na pitbike'ach zupełnie inna pozycja, tak jak Kubuś mówił.
Mhm.
Nie mieliśmy zbyt dużo czasu, szczególnie na początku, bo w zeszłym roku te zawody się zaczęły Kubusia, więc na początku ta pozycja jeszcze była taka pitbike'owa troszeczkę, ale później po, po no, gdzieś dwa trzy miesiące potrzebowałeś, żeby nabrać wprawy, nie?
Mhm.
I żeby dobrze się poruszać na tym owalu, tak?
Zawsze stałem przy barierkach i przyglądałem się wyższą klasą i mniejszym, znaczy wyższym, bo wyższym już nie było, my byliśmy największą klasą tam w owalach, sto sześćdziesiąt, patrzyłem też na sto dziesiątki, bo jakby nie patrzeć, ja dopiero jeździłem wtedy ile, z pół roku?
Nie, bo to było tak generalnie, że oprócz tej naszej Alpe Adrii, czyli w tym, tym cyklu, którym Kubuś startował, e, równolegle odbywały się inne zawody też na owalach, Mistrzostwa Czech i Słowacji, tak?
Mhm. Mhm.
Więc
I, i, i on stał po prostu i sobie podpatrywał, jak tam chłopacy jeżdżą.
Włosi, tam Czesi już jeżdżą od lat na tych owalach, a ja dopiero startowałem tam, jak startowałem, to jeździłem dopiero, nie wiem, z cztery miesiące.
No tak, to prawda.
No.
No byłeś jednym z niewielu zawodników, którzy tak naprawdę wyszli z z pitbike'ów.
Mhm.
I na, i na początku e, właśnie myśleliśmy z tatą, że będziemy tam, e, będzie super, jak będziemy tam w pierwszej dziesiątce.
Ja nie wiem, czy, czy nie jedynym, nie? Wśród, wśród.
A okazało się, że nawet mogłem powalczyć w pierwszej trójce.
Sebastian, a jaka jest różnica właśnie pomiędzy pitbike'iem a owalem? Dla kogo jest pitbike, dla kogo owal?
Wiecie co, no nie wiem, czy jestem osobą kompetentną, żeby wypowiedzieć się w tym temacie, ale na tyle, na, może na podstawie naszego doświadczenia, tak, dokładnie.
Z własnego doświadczenia, tak.
Wydaje mi się, że ta droga, przez którą przechodziliśmy wspólnie z Kubą, czyli od pitbike'ów do tej pozycji sportowej, czyli owala, jest całkiem fajną opcją, bo faktycznie co ona daje?
Mhm.
Tak naprawdę według mnie osobiście Pitbike'i dają tą, ona jest faktycznie, ta pozycja jest zupełnie inna, ale dają ten luz. Patrząc na Kubę, on tańczy na tym motocyklu, lewo, prawo, porusza się, tak? Jest, nie jest usztywniony jak na motocyklu typu ohvale w tej chwili, nie? I dzięki temu nabiera tego luzu, nie boi się tych zakrętów, je znakomicie czuje, bo z tego co wiem, Czesi czy nawet Włosi, oni ćwiczą od podstaw faktycznie na tego typu motorkach, na jakichś pocket bike'ach, później właśnie na owalu i tak dalej. I oni są mocno usztywnieni. Ja nie mówię, że, czy to jest dobre, czy złe, tak? Ale w przypadku Kuby wydaje mi się, że to jest jak najbardziej na plus.
Jeszcze ja coś powiem, szybko ci się wetnę zdanie, wiem tylko tyle, że właśnie Włosi i Czesi mają przewagę nad tym, że lepiej znają ten motocykl i wiedzą, co robić, żeby on był szybszy na prostej i w zakrętach przede wszystkim.
To prawda, no oni wiedzą gdzie, jak tą manetkę odkręcać, na pewno od podstaw znają lepiej ten motocykl. Także tego jeszcze musimy się...
Właśnie kiedy bieg zmieniać przede wszystkim.
To prawda. Jeżeli chodzi o technikę Kuby, to raczej nie mam jakoś specjalnie obaw, natomiast trzeba popracować bardziej nad um, samym motocyklem. Tu mamy jeszcze z, e, z tym, z tym pewnie jeszcze będziemy mieli problem, tak?
Mhm.
Druga sprawa, że jakbyśmy zaczynali od owali, na pewno to jest poziom finansowy, budżetowy wejścia w ogóle w owale jest dużo wyższy, tak?
Mhm.
Sam motocykl kosztuje dużo więcej pieniążków w porównaniu do pitbike'a. Druga sprawa, że wyjazd na zawody za granicę, bo w Polsce jeszcze do tej pory nie było zawodu zorganizowanym na owalach, tak? Natomiast sam wyjazd za granicę, no jednak większy budżet jest potrzebny, więc jak dziecko zaczyna od pitbike'ów, a później dopiero na owalach, wydaje mi się, że tak, taka droga jest, przynajmniej pod względem finansowym, jak najbardziej okej.
Wspólna pasja łączy, ale czy w przypadku, kiedy spędzacie tyle czasu ze sobą, nie wpływa to negatywnie na waszą relację?
Jak myślisz, Kuba?
No, wiadomo, że czasami są jakieś zgrzyty i ten, i czasami się ten nie zgadzamy.
Polityczne.
Ja na przykład myślę, że lepiej jest tak pojechać ten zakręt, a tata najlepiej tak. No i testujemy raz taty techniką, raz moją i wiadomo, że zawsze ktoś się z sobą pokłóci, bo jak jest się właśnie przez długi czas ze sobą razem, tyle czasu, no to już są jakieś nerwy, tak?
Tyle czasu, tak? Razem się spędza.
Że to coś nie pójdzie albo coś właśnie.
Nie, ale myślę, że są też plusy, tak, bo poznajemy się, on dorasta, tak, ja też się uczę, bo człowiek przez całe życie się uczy, rozmawia ze swoim dzieckiem.
Mhm.
Jedziemy tyle kilometrów razem, słuchamy muzyki, rozmawiamy razem, śmiejemy się. Wydaje mi się, że to jest jak najbardziej na plus.
No.
A co twoim zdaniem, Sebastian, daje dzieciom motorsport?
Wiecie co, no w dobie, dzisiejszej dobie, w dzisiejszych czasach wydaje mi się, że nawet pomimo, że Kuba ma tyle treningów, często spędza czas przy telefonie.
Mhm.
To jest główny problem rodziców. Duża ilość spędzanych godzin przy, przed ekranem dzieci, tak? Tutaj Kuba siłą rzeczy, że ma tyle tych treningów, po prostu mniej czasu przy tym spędza. I wydaje mi się, że to jest taki największy atut. Już nie mówię o, o, o motosporcie, tak? Bo to pytanie o motosport, a generalnie o, o jakieś hobby, żeby dziecko miało hobby, tak?
Mhm.
Czy to są konie, czy to, nie wiem, jest karate, czy cokolwiek, tak? W naszym wypadku jest to motosport. Wydaje mi się, że to jest duży plus. Po prostu spędzanie sensownie czasu wspólnie razem.
Mhm.
Wydaje mi się, że Jakbym ja miała na to odpowiedzieć, to wydaje mi się, że przede wszystkim zabawa na tym, na motocyklach, żeby gdzieś właśnie się czuły swobodnie, tak jak ja na przykład bardzo się dobrze czuję, jak jeżdżę na motocyklu.
O, to prawda. Tak, ale też uczy dyscypliny, tak? Bo czas, często jest tak, że trzeba z rana wstać albo w nocy jechać gdzieś na, na trening czy, czy, czy na zawody.
Tak. Tak.
E, no trochę takie życie, nie?
Daje radość, daje też rywalizację. Wiadomo, że tam ta rywalizacja czasami za, gdzieś za głęboko pójdzie i tam właśnie jest złość też, tak jak czasami właśnie tak jak mam czasami z tatą, ale to się rzadko zdarza.
Emocje, nie? Co ze mną? <laughs>
Też to, co tata właśnie powiedział, że jak najmniej, jak najmniej korzystania z telefonu, internetu, bo telefon tak naprawdę w życiu nic nam nie da.
Telefon jak najbardziej dobre urządzenie, tylko pamiętajmy, że nie popadać w skrajności, tak?
Mhm.
Tak.
Wiadomo, że coś jest przesadzone, to, to jakbyś jeździł tylko na motocyklach, to też nie jest dobre, tak? Trzeba sobie czasami też pozwolić, ale z umiarem.
Mm.
Kuba, kto jest twoim autorytetem?
E, ale chodzi o na przykład zawodach MotoGP? Tak, tak mój
Ogólnie od
No możesz w życiu.
fawory-, fa-, faworyt? Moim faworytem no to jest Fabio, Fabio Quartararo lub, y, lub Dovizioso, ponieważ oni właśnie dają mi taki największy przykład, że Fabio Quartararo rok temu nie był taki dobry, był tam, był w pierwszej dziesiątce, ale zajmował siódme, szóste miejsce, a teraz wygrał Mistrzostwa Świata i dla mnie to zrobiło wielki po prostu, nie wiem, wybuchłem po
Mhm.
wrażenie.
prostu z wrażenia.
Jeżeli mogę coś dodać, to e, szczerze mówiąc, e, staramy się tam gdzieś ten MotoGP śledzić, ale to nie jest tak, że tam Kuba jakoś strasznie e, do tego ciągnie, tak? Ja go tam namawiam oczywiście, ale też nie jestem jakoś tam, nie wiem, że, że zawsze oglądam, śledzę, tak?
Mhm.
Ale czasami lubimy oglądać jakieś takie dokumenty, właśnie tu Kuba wspomniał o Dovizioso, szczególnie jakieś takie na stronie Red Bulla są czasami takie dokumenty bezpłatne, można sobie obejrzeć. I kiedyś na taki przypadkiem trafiliśmy i może stąd u niego jest właśnie gdzieś tutaj, tak, bo tam podejrzeliśmy, jak on jest, jak on, jak, jakie ma myślenie, tak.
Mhm.
Dzieci w jego wieku tak, ja nie mówię, że wszyscy, ale w przypadku Kuby tak jest, że, że on wcale nie śledzi tego MotoGP.
Mhm.
Wie, kto jest, gdzie, kto zajmuje miejsca, tak, ale to nie jest tak, że my jesteśmy wielkimi fanami, nie? Jeszcze na tym etapie.
Kuba, a który twój sukces zapadł ci najbardziej w pamięć?
Na pewno pierwszy raz jak w Radomiu zdobyłem pierwsze miejsce, a potem na drugim wyścigu, bo to były dwa wyścigi, tak pamiętam, to chyba nigdy nie zapomnę.
Ale to był wyścig, co?
Najbardziej fantastyczny ten wyścig, jaki przeżyłem, bo pierwszy raz byłem ten, zawsze tam zajmowałem trzecie miejsce, drugie.
Mhm.
I w końcu pierwszy raz zająłem pierwsze miejsce. Jest, to było w dwa tysiące dziewiętnastym nawet chyba roku.
I kiedy to było?
Yy, nie, nie, chyba osiemnastym, tak, osiemnastym, no.
osiemnastym. No.
Tak, to było fajne, bo, bo Kuba znał dosyć dobrze tor. Motocykla nie miał jakoś super przygotowanego, bo to dopiero był debiut jego w tym roku, chyba jakoś w tamtym roku, dwa tysiące osiemnastym.
I ostro tam, pamiętam jak tam ostro walczyłem, były dwa wyścigi, w jednym zająłem pierwsze miejsce, a w drugim niestety uciekła y, mi opona i złapała się guma.
No i co? I co tam się wydarzyło? To było bardzo niebezpieczne, bo to były opony jeszcze z dętką w tamtym czasie i no gdzieś złapał gumę, tak?
Mhm.
Nie powiem, że to nie był pech, bo to był pech.
No był no straszny pech. Tam jeszcze jakaś jedna, Jeremiasz chyba wtedy jechał, on też złapał gumę, nie?
No. Ale i tak, też, no.
No.
Na drodze do sukcesu zdarzają się też przykre momenty. Sebastian, jak rozmawiasz z Kubą, jak go motywujesz, jak mu pokazujesz, że momenty przykre są też częścią tej drogi i co robisz, żeby ta pasja Kuby nie stała się jego przekleństwem?
Mhm.
Pamiętamy ten moment na, na przykład z tamtego sezonu, kiedy przyjechaliście bardzo załamani, kiedy Kuba został zdyskwalifikowany, a powinien mieć trzecie miejsce.
Tak. Generalnie no tak jest w sporcie, w motosporcie, tak? Są, tak jak tutaj mówisz, są te chwile wspaniałe, ale też więcej jest chwil trudnych na pewno, nie?
Mhm.
Jak sobie z tym radzimy? No nie radzimy sobie z tym na razie jakoś w specyficzny sposób. Tutaj wcześniej wspominałem, o, że w Pit Parku robimy sobie treningi, a to znaczy cały tydzień dzielę gdzieś tam i przynajmniej jeden dzień poświęcamy na tak zwany trening mentalny, ale to dopiero od niedawna, tak?
Mhm.
Bo nauczyłem się w zeszłym sezonie motocyklowym właśnie, jak Kubuś startował na owalach, że warto takie rozmowy, no bo ten trening właśnie na tym polega, że zadajemy mu pytanie, rozmawiamy, rozmawiamy, jeszcze raz rozmawiamy, tak?
Mhm.
Czasami sobie zagramy w szachy, żeby właśnie uspokoić głowę, tak? Bo w tamtym sezonie właśnie doświadczyliśmy tych chwil takich przykrych, no i trzeba sobie z tym radzić po prostu, głowa do góry, jedziemy, nie?
No właśnie, jak wytłumaczyć je, bo to wiadomo, że dorosłemu trochę i tak jest ciężko to wszystko przegryźć, a co dopiero dziecku.
Mhm. Tak. Wiesz co, to jest tak, że jak on był malutki, taki malutki, w sensie jak zaczynał, już miał siedem osiem lat, nie było kompletnie z tym problemu. Czy on był pierwszy, czy on był ostatni, dla takiego dziecka, przynajmniej w przypadku Kuby, nie było to duży, duży problem. Natomiast z każdym rokiem, tak jak w zeszłym roku już Kuba miał dziesięć jedenaście lat, tak, no to już te emocje gdzieś się tam pojawiają. No, rozmawiamy, przede wszystkim rozmawiamy. Wiem, że pamiętasz po tym wyścigu, jak ci nie poszło, nie mogłem przez pół godziny porozumieć się z Kubą, także tutaj są takie, już widzę, że nawet na tym poziomie, jeszcze cały czas amatorskim, no gdzieś ten trener, trener mentalny jest, jest bardzo potrzebny.
Mhm. A Kuba, jak ty radzisz sobie ze stresem? Masz jakieś sposoby?
No, ale chyba najbardziej, co mi pomaga tak na stres, to chyba jak tata mi opowiada te kawały takie o Jasiu, to, to jest chyba mnie najbardziej rozbawia, bo
A, no właśnie. Tak, mamy, słuchajcie, mamy taką listę kawałów właśnie.
To jaki jest najlepszy?
Pamiętasz? No ty, ty powinieneś pamiętać.
Jaki jest twój ulubiony?
zawsze się wtedy śmieję i, i ten, i od razu jak, jak mam łzy na oczach, jak już tak się stresuję, zawsze tata włącza kawały i już potem twarda twarz i
<laughs> Ale pamiętasz jakiś taki? A pamiętasz jakiś taki śmieszny, najbardziej śmieszny?
Chyba... Wszystkie były chyba śmieszne.
Okej, nie pamiętamy.
Ale...
<laughs>
Co jest dla Was teraz największym wyzwaniem?
O! To ja może powiem największym... Ej, no co, nie mogę.
No dawaj, jedziemy.
No to największym wyzwaniem dla mnie no to właśnie w tym sezonie zająć tą pierwszą pozycję, żeby, żeby w, w końcu ten hymn polski poczuć, żeby jeszcze mocniej bardziej się zdobyć.
O.
To jest największe wyzwanie. Dlatego teraz staram się jak najwięcej ćwiczyć, ile mogę, jak, jak najdłuższe te treningi robić, jak najbardziej perfekcyjne, żeby zdobyć te pierwsze miejsce i żeby właśnie ta flaga powiewała.
Naszym największym wyzwaniem, no to Kubuś chyba no, spróbować, żeby dostać się do finału, tak?
To co powiedziałem? No właśnie, to, to już.
Bo, bo ten cały cykl F I M Mini G P World Series polega na tym, że trzeba najpierw wygrać Alpe Adria, to znaczy zostać na podium, tak?
Mhm.
Przynajmniej być na podium i później jedzie się już na finał, na ostatnią rundę finałową do Hiszpanii i tam walczy się już z najlepszymi na świecie.
Super.
A potem tylko na ten Talent Cup i już.
Tak jest. <laughs>
Voila. I potem już prosto.
MotoGP.
No, a jak?
Dziękuję Wam za rozmowę. Życzę Wam, żebyście usłyszeli nasz polski hymn.
Dziękuję również.
A Kuba, my wracamy na trening.
Tak.
Tak jest.
Siemano!